Jak to działa, no? O co, o co tu chodzi?
Two thousand years later.
W końcu się dorobimy jakichś pieniędzy, słuchajcie, no. Hej, hej, mordeczki, ja jestem Didi. My wracamy sobie do Hydroneer. Nie wiem, czy dobrze to nazwę wymawiam, mam nadzieję, że tak. Yy, jak widzicie, nauczyłem się w końcu łowić ryby. <laughs> To jednak nie było takie trudne, jak myślałem. Yy, a zauważyłem, że za ryby też fajną yy, kasę można dostać i chyba, chyba nawet szybciej, yy, więc szybciej zarobimy, aniżeli yy, te grudki pojedyncze sprzedając. Yy, także myślę, że myślę, że to był dobry pomysł, żeby posiedzieć całą noc, w grze oczywiście, i sprzed, i połowić te ryby tutaj. No ile za nie dostaniemy? trzysta czterdzieści cztery, całkiem fajna sumka. Za dwa takie wiaderka, ja nie wiem ile tam było z, no z, z trzydzieści tych ryb. Ze trzydzieści tych ryb, a wcale tak długo ich nie łowiłem, powiem wam. Także opłacalne, opłacalne to jest, ale jednak chciałem się przestawić na y, wydobywanie y, i wydobywanie takie y, już y, taśmowe wydobywanie, jeśli można tak powiedzieć, że większej ilości. A do tego potrzeba nam maszyn, ponieważ już nie chcę, nie chcę wydobywać oczywiście ręcznie tego wszystkiego. I dzisiaj sobie zakupimy takie maszyny, mamy prawie tysiąc złota, także jakaś tam kwota to jest już, a te rury nie są w sumie takie drogie, więc powinno nam tego wszystkiego starczyć. Ym, więc tak, kupmy sobie tak, młotek budowlany przede wszystkim. Musimy kupić sobie młotek budowlany, żeby przedmioty, które postawimy na ziemi, no trzeba jeszcze bić je takim młotkiem właśnie budowlanym, żeby one faktycznie na tej ziemi stały, ponieważ przez przypadek, jeżeli będziemy jakiś przedmiot podnosić, to możemy podnieść właśnie ściany, albo, albo te rury, albo coś innego jeszcze. A jak tym młotkiem przyklepiemy taki element, to, to już go po prostu nie podniesiemy. Mam nadzieję, że później można też rozbierać te elementy jednak przy pomocy tego młotka, nie że one już na stałe tak już, już będą przymocowane, ale pewnie, pewnie można na pewno. Co ja bym tutaj tu wziąć? Hełm górniczy wziąłbym, ale kurde na razie drogi jest. Chciałbym na razie rury pokupować, więc zawór wody. Zatrzymuje lub przekazuje przepływ wody. Dobra, kupmy sobie ten zawór wody. Weźmy sobie ten zawór, weźmy sobie jakieś te rury. Rura pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, a są to jeszcze jakieś, jakieś inne kąty, czy tylko dziewięćdziesiąt stopni? Pewnie tylko dziewięćdziesiąt stopni, więcej nam nie jest potrzebne chyba. Rura pod kątem, a to jest rura wody typ T. Transportuje wodę, zmniejsza ciśnienie wody o jeden. Zawór wody. Zmniejsza ciśnienie wody. Aha, czekajcie, to chyba, że dwie rury. Dobra, weźmiemy jedno. Nie wiem, jak to działa, ale zobaczymy, nauczymy się. I weźmiemy sobie tych podłużnych. Tych podłużnych sobie więcej musimy wziąć. Nie są drogie, całe szczęście nie są drogie. No, weź mi się to fajnie tutaj jakoś ułóż. Hop. Cyk, dobra.
Dobra, jestem przy rzece, nakupiłem tych rur troszkę. Tu mamy tą rurę, rurę, lulę, <laughs> rurę wlotową. Nie, to jest wylotowa. Pompuję wodę do systemu rur pod ciśnieniem. A nie, to jest chyba jednak wlotowa. Nie wiem, o co chodzi, dobra. Chyba to powinno być w ten sposób. O, popatrzcie. Działa, dobra. Działa, działa. To chyba teraz powinienem wsadzić. Zawór wody. Zatrzymując lub przekazuję przepływ wody. Yy... Jak ja, to ja mogę sobie jakoś... A mogę rozkręcać, dobra. Mogę odkręcać i zakręcać, dobra. Yy, teraz pójdziemy sobie prosto jeszcze. W ten sposób. Kurde, mylą mi się guziki. O! No. Staw mnie to tu. Jeszcze tą. No. Kurde, ciężko się dosyć troszkę tu buduje. No. Patrzcie. O, dobra. I tą. To będzie zwieńczenie. Tylko w drugą stronę damy. Nie tak. Jeszcze mi to inaczej obróć. A może powinien... To chyba nie jest, to jest chyba zła rura, co? Nie jestem pewien, kurde. A idzie to jeszcze jakoś obrócić? Nie do góry tylko. Dobra, to chyba... To chyba raczej sobie zostawimy. A czemu ta woda nie leci? Ja zakręciłem, tak? Leci, dobra. Popatrzcie, możemy sobie wstawić tutaj te wiadro. Gdzie jest ta wielka micha? No nie mam tutaj wielkiej michy. Patrzcie, ile butów w ogóle wyłowiłem. <laughs> Muszę tą michę przynieść. Dobra, na razie sobie zakręćmy to. O. I tutaj sobie michę podstawimy i będziemy mogli... Nie będziemy musieli już nabierać z rzeki, z rzeki tej wody, nie? Dobra, spróbuję kupić teraz pozostałe rzeczy, tam jakieś taśmy i tak dalej, taśmociągi. Yy, yy, tylko muszę z tym poja- pojechać do drugiej, na drugą stronę. Do drugiego miasta muszę pojechać, no. Okej, wróciłem ze sklepu, nakupowałem trochę tych rur jeszcze yy, w tym drugim mieście i kupiłem to urządzenie, kupiłem yy, to coś, tą rozrabiarkę, czy nie, to jest wiertło, sorry. To jest wiertło, to ziemię wydobywa. Tak przynajmniej rozumiem. Yy, no, kurde, ale w tą dziurę tutaj nie mogę wejść. Yy, kupiłem rozrabiarkę też. Chociaż nie wiem jeszcze, jak ona działa. No i tutaj różne, różne zestawy tych rur. Mm, mam nadzieję, że, że to zadziała. Tutaj połączyłem y, tą, te wiertło oczywiście z dopływem y, z tej rzeki. Y, no i ono powinno, ono powinno działać na wodę, no ale jak je włączyć teraz? A. No i co ono robi?
Halo? Czemu to nie działa? Myślałem, że to będzie wiercić. Może ja to muszę... Muszę może to głębiej postawić, co? Albo... Albo ja nie odkręciłem tu wody może, co? Czekajcie, teraz spróbujemy. O! Coś? Coś jakby niby... Leci ta woda tutaj, czy nie leci? Dzieje się tu coś, czy nie? Chyba nic się nie dzieje, czekajcie. Ja tu muszę... Nie, no leci woda. Leci woda, czyli teraz... Teraz ziemia się z tego powinna wysypywać, czy nie? Czy to nie o to chodzi? Kurde, nie wiem. Eee... Hmm. To jest ciekawe. Ja to chyba jednak posta- powinienem postawić tutaj głębiej, tak mi się wydaje. Ale też pewien nie jestem. Spróbujmy to postawić głębiej. Yy, tylko jak ja bym to musiał postawić, tak jakoś, żeby tutaj ta rura dochodziła teraz. To by musiało jakoś chyba tak wyglądać. Hmm. Kurczę. Czekajcie. Nie jestem pewien, naprawdę. Tutaj chyba w ten sposób. Hmm. Gdzie jest ta rura? Tutaj by był dopływ tej rury. Nie wiem. Serio nie wiem. Myślałem, że to w ten, ten sposób działa. Yy, ale najwidoczniej nie. Ale to chyba... Ja bym to postawił o tutaj gdzieś. Weźmy to postaw tu. Jak ta rura? Tutaj by musiała iść ta rura. Okej, ułożyłem to inaczej. Zostawmy sobie jeszcze jedną rurę tutaj i zobaczmy, czy to będzie działać. Odkręcamy wodę. Ech, ten wiertło postawiłem tu niżej. A to chyba w ten sposób nie działa. Nie wiem, jak to działa, kurde. Nie wiem, no. Czekajcie, a spróbujemy. Może ja tu kryształ muszę wrzucić. Ja tu kupiłem to takie, nie wiem jak to się nazywa, że kryształ się wrzuca i to zwiększa ciśnienie wody. Gdzie ja te kryształy miałem? Już tu miałem parę tych kryształów, chyba ze trzy. Weźmy sobie ten malutki. Odłamek kryształu, o właśnie. Włóżmy go tutaj. A. Czekajcie, jak ja go wkładam? Mam go tu wrzucić, czy jak? Chyba tak. Co to w ten sposób działa, czy jak? Czekajcie, to zabierzemy. Idzie tutaj ta woda, czy nie idzie? Nie. Nie leci ta woda.
Może ja zakręciłem, czekajcie, a teraz? Też nie. Czekajcie, zdejmiemy sobie to jedną rurę. Teraz chyba zakręciłem, a teraz powinno być odkręcone. Leci? Nie wiem, czy to, czy to dobrze, że to w ziemi jest. Czekajcie, to sobie zabierzemy. Nie, nie leci. A teraz? Też nie leci. Może to jednak powinien zabrać stąd. To chyba przeszkadza. A, matko, to jest taka metoda prób i błędów. Mm. No. Wrzuć mi to tutaj. Zabierzemy to. To urządzenie zabiorę. Czemu teraz nie leci ta woda? Kurde, denerwuje mnie to. Jak to działa, no? O co, o co tu chodzi? Patrzcie, jaki ja tutaj burdel mam. <clears throat> Byłem w sklepie, nakupiłem jeszcze parę rzeczy. Wziąłem takie faliste, falowane yy, dachówki. Yy, I wymyśliłem coś takiego. Słuchajcie, ogólnie, ogólnie yy, te urządzenie musiałem przenieść na górę. One muszę, ja błąd zrobiłem, bo ja je postawiłem na takiej drewnianym podejście, takiej drewnianej podłodze. A ona musi stać na ziemi. I my jak sobie ją włączymy teraz. Cyk. Weź mi to włącz. Kurde! Jak my ją sobie włączymy, o, to ona będzie wypluwać ziemię. Ta ziemia ma tutaj, yy, po tej, po tej dachówce zlatywać do takiego leja. Włączyłem to czy nie? Woda nie jest chyba włączona. O, teraz powinno działać. O, widzicie? Uuu, działa. Tutaj będzie spadać, będą spadać te kamyczki. W końcu to działa, no w końcu zrozumiałem, jak to działa. Ja myślę, że tędy dołem wylatuje, a to tutaj wylatuje. Dobra, na razie to wyłączę. Na razie to wyłączę, weź mi to wyłącz. I tu na dole musi stać pod tym lejem inne urządzenie. To się nazywa żniwiarz. Rozbija małe kawałki ziemi na zasoby. To będzie zbierać te, te kawałki ziemi. Czy ja to tutaj postawię? Kurde, jeszcze, jeszcze niżej to muszę postawić. To jest jeszcze za wysoko. To musimy zabrać. Eee, dobra, na razie tu postawimy. To jeszcze dół, dziurę muszę wykopać. Mm, kurczę. Weźmy to. Weźmy to i patrz, tutaj w ogóle tego kilofa sobie wziąłem. Kupiłem w końcu sobie kilofa. A bo jeszcze kilof, oprócz łopaty mamy tu kilofa. I po prostu tą ziemię e, rozwala i e, nie musimy... Co ja zrobiłem? Aha, po... Najmniejszy kawałek zniszczyłem tą ziemię. E, I nie musimy łopatą wynosić tej ziemi tam. Dobra, chyba tyle starczy, mam nadzieję. Także ten kilof bardzo dużo... Bardzo, do, bardzo ułatwia. Nie, jeszcze nie, gdzieś tutaj. To musi być.
Czekajcie, a mam jeszcze podłogę. Ja bym chciał, chciał postawić podłogę drewnianą. Jak nie post- jeszcze niżej muszę. Kurde. Daj mi tego kilofa. Jeszcze niżej muszę tu chyba pokopać. Raz, dwa, trzy, cztery. W ten sposób. Teraz powinniśmy postawić tą podłogę. Nie postawię? Czemu nie mogę postawić teraz? O, matko. Dobra, udało się. Teraz powinno pasować. Teraz to powinno pasować, tylko muszę to tak ustawić, żebym rury tu pociągnął. Yy, może w ten sposób. Kurde, <laughs> jeszcze nie tak. Tutaj musi to stać. Jest pod lejem, jest pod lejem. I tu powinno to już wypluwać zasoby, tak? Ja tak, ja tak to rozumiem. Tylko tu muszę te rury podłączyć. Tutaj przydałyby się schodki. Kurde, muszę jeszcze... Muszę jeszcze elementów trochę dokupić. Okej, troszkę to <laughs> ogarnąłem tutaj. Yy, tutaj to obudowałem, tak żeby to jakoś elegancko wyglądało. Yy, tutaj działa ten lej, tak jak wcześniej pokazywałem z tym. Yy, schodki, muszę jeszcze jedne schody kupić. Yy, schodzimy tutaj na dół, tu jest to drugie urządzenie. Tu będzie spadać ziemia, a tędy będzie wylatywać ruda. Tak przynajmniej w zamyśle to, to powinno działać. Zobaczymy, czy za chwilę, czy za, za chwilę to zadziała. Rury oczywiście już tutaj poprowadziłem. Yy, czy to wiadro mogę tak pop- Nie, muszę tak postawić. Może bliżej troszkę, da się? O. Dobra, i zobaczmy. Włączmy to urządzenie. To cholerstwo. Mm. Czekajcie, a woda w ogóle tu idzie? Tu muszę odkręcić. Tu odkręćmy tą wodę. Włączmy teraz też to. A, wylatuje! Działa! <laughs> Działa, tylko muszę to wiadro inaczej postawić. Ale działa, super, matko, jak się cieszę. Cyk. I wylatują z łoża, super, tylko muszę wiadro tutaj postawić. Gdzieś w tym miejscu. W ten sposób? Nie, jeszcze inaczej. <laughs> Ale kurde, no w końcu, ja pierniczę, w końcu nie będę musiał tego sam przerabiać. W końcu się dorobimy jakichś pieniędzy, słuchajcie, no. W końcu jakoś to łatwiej będzie szło. Ale się cieszę, bardzo, bardzo się cieszę. Kurde, taki rozrzut jest strasznie duży. Ja tutaj musiał też inaczej to jakoś zrobić.
Okej, zrobiłem coś takiego. Nie wiem, może teraz to będzie prosto tutaj wlatywać do tej miski, nie mam pojęcia, zobaczymy za chwilę. Chodźmy sobie odkręcić tą wodę. Yy, ale jest to podniecone, tak się cieszę, że to działa w końcu. Nie będę musiał ręcznie chyba tego zbierać. Nie, jeszcze nie te. Tutaj teraz, jeszcze drugą musiałbym tu miskę chyba postawić. No, weź mi tu wypluj coś. No, tutaj drugą miskę musiałbym postawić. Mm, czekajcie. Dopracujemy to, za chwilę to sobie dopracujemy. Weź mi to wylej. Muszę to, muszę to rozebrać, bo to jest tutaj niepotrzebne w tym momencie. Yy, I drugą miskę sobie postawimy tutaj. Czekajcie, to sobie pozbieramy. Ok, spróbujmy teraz. Spróbujmy teraz. Odkręć mi to. No. Dawaj. Dobra, działa. Teraz wpada. Super. Teraz wpada. Yy, to sobie postawmy gdzieś tutaj może. O. Dobra, tutaj jeszcze... Ja to rozbuduję do następnego odcinka. Tu fajnie sobie zrobimy podłogi, jakoś to obudujemy fajnie, żeby to ładnie wyglądało. Yy, I, i w dzisiejszym odcinku już, już to by, by było tyle. Tu musiałbym to też obudować, żeby to tak nie wisiało w powietrzu. Yy, ale to, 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 to wszystko zgramy tutaj, no. Wszystko się ogarnie. Yy, mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Yy, pamiętajcie o łapkach, bardzo się będę cieszył. Yy, komentujcie, oczywiście subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi na kanale. Ja was do tego yy, bardzo, bardzo zachęcam. Ja już będę kończył. Kurde, no w końcu kasiory jakieś... W końcu jakąś kasiorę nazbieramy, no, taką konkretną. O, widzicie? Tutaj wpada i tutaj, no działa, działa. Yy, dobra, kończę, trzymajcie się. Do następnego piona.